Szanowni Państwo, drodzy rodzice i nauczyciele, statystyki dotyczące samobójstw i prób samobójczych dotyczących dzieci i młodzieży nie pozostawiają złudzeń, że kondycja psychiczna młodych Polaków jest w stanie fatalnym. Dane dotyczące właśnie prób samobójczych i samobójstw podane przez Komendę Główną Policji wskazują, że w 2024 roku odnotowano aż 2534 próby odebrania sobie życia w tej grupie wiekowej. Oznacza to w praktyce, że każdego dnia aż 6 z młodych ludzi próbuje zakończyć swoje życie właśnie w taki sposób. Z drugiej strony należy wspomnieć, że te statystyki prawdopodobnie nie obejmują bardzo wielu prób samobójczych, które odbywają się w zaciszu domowym i wielokrotnie nie ujrzą światła dziennego. Dlatego szacuje się, że tych prób samobójczych może być kilkanaście razy więcej niż podają to statystyki. W 2024 roku 127 małoletnich odebrało sobie życie, przegrało walkę o swoją przyszłość. Oznacza to w praktyce, że co trzeci dzień odchodzi od nas młoda osoba, przed którą stało życie otworem. Szanowni Państwo, nie są to anonimowe osoby. Za każdą z tych osób stoi indywidualna historia życia. Przecież mieli oni rodziców, nauczycieli, kolegów, posiadali dom, posiadali marzenia, przyszłość. Czegoś zabrakło. Zabrakło czasu na spokojną, życzliwą rozmowę. Zabrakło wsparcia. Zabrakło być może prostego pytania, jak się czujesz? Bo my, dorośli, dostrzegamy już bardzo poważne objawy kryzysu. Dlaczego tak się dzieje? Otóż za każdym takim aktem stoi splot bardzo niekorzystnych wydarzeń życiowych, traumatycznych, z którymi te młode osoby nie są w stanie sobie poradzić. Ale tak naprawdę wspólnym mianownikiem dla wszystkich tych wydarzeń jest depresja. Szacuje się, że około 60% młodzieży z depresją nie otrzymuje adekwatnej pomocy w diagnostyce, w terapii. Drodzy Państwo, depresja u dzieci i młodzieży ma kompletnie inną twarz.
Tam, gdzie u dorosłych jest smutek, u dzieci i młodzieży może być rozdrażnienie. Tam, gdzie jest izolacja u dorosłych, tu może być agresja. Tu, gdzie powinna być prośba pomóż mi, jest mi ciężko, będą słowa zostaw mnie w spokoju. Ale tak naprawdę my te słowa rozumiemy dosłownie, a pod tym kryje się prośba zostań ze mną. Znakomita większość dzieci nie chce umierać. Ona nie widzi sposobów rozwiązania, wyjścia z sytuacji, która dla niej jest za ciężka, traumatyczna. Czy może taka sytuacja dotknąć moje dziecko? Tak. Dlatego, że kryzys psychiczny dotyka także dzieci w rodzinach, w których jest szacunek, w którym jest miłość. Bo depresja to nie słabość charakteru, to choroba. Chorobę trzeba diagnozować i leczyć. Ale co możemy zrobić? Możemy nauczyć się słuchać. Możemy nauczyć się widzieć więcej. Dlatego zachęcam Państwa bardzo gorąco do wysłuchania mojego 30-minutowego wykładu na ten temat. Te 30 minut swojego życia, które Państwo poświęcicie na wysłuchanie, może uratować życie kogoś bliskiego. W tym wykładzie dowiecie się Państwo, jakie są sygnały zbliżającego się kryzysu, jak radzić sobie w takich sytuacjach, jak słuchać, żeby dziecko mówiło, jak mówić, żeby dziecko słuchało, co to jest efekt Wertera, efekt Papageno. W końcu, gdzie zwrócić się o pomoc, kiedy sytuacja staje się bardzo poważna? Szanowni Państwo, może będzie taki moment, w którym wasze dziecko, wasz uczeń stanie na krawędzi. I wtedy to wy zbudujecie most, który pozwoli temu dziecku przejść na drugą stronę, jasną stronę życia bezpiecznie i w pełni. Bo jak powiedział włoski poeta Dante Alighieri, nadzieja przychodzi do człowieka wraz z drugim człowiekiem. Zachęcam Państwa do wysłuchania tego wykładu.